Cześć, ja jestem Eli i razem tworzymy fikcyjną gawędę.
A ja Renan. Fikcyjną gawędę.
W tym filmie powiem wam, jak zacząć grać w R P G.
To nie będzie film, w którym będziemy mówić naukowo. To nie będzie film, w którym przedstawiamy wyklarowane opinie. To jest film, który jest czystym wprowadzeniem, bez dużej odpowiedzialności. Tylko ma przedstawić ludziom, którzy nie wiedzą do końca, z czym się R P G, z czym je jeść.
Dokładnie. Więc zaczynamy. Czym w ogóle są gry fabularne? Tak w najprostszym wytłumaczeniu. Siada sobie grupka znajomych przy stole, ewentualnie spotyka się na jakimś Discordzie, TeamSpeaku czy wirtualnym stole na Roll dwadzieścia. No i co oni najpierw robią? No muszą wybrać jakiś świat, w którym będą grać i system zasad, którym będą się posługiwać. Spośród siebie wybierają jednego mistrza gry, który będzie zarządzał światem, odgrywał bohaterów niezależnych. Pozostałe osoby przy stole zostają graczami i tworzą swoje postacie, które pasują do fikcyjnego świata, w którym będziemy grać.
Wtedy M G, ten mistrz gry, zbiera tę historię postaci i bierze albo przygotowaną wcześniej przez kogoś, albo właśnie wymyśla na podstawie tych postaci lub wcześniej samemu historii, w której te postacie będą osadzone. Ale nie wymyśla całego scenariusza e, tak jak książki. E, on tworzy pewną sytuację, w której te postacie mają się znaleźć, z którymi ma interagować, świat, w którym one będą dokonywać pewnych zmian. Gracze wtedy wcielają się już w te postacie i mogą interagować z tym światem za pośrednictwem właśnie rozmowy przy stole.
Dokładnie. A w tej, powiedzmy, YouTube'owej prelekcji postaramy się to rozłożyć na czynniki pierwsze. No i pierwsza rzecz, dlaczego w ogóle fajnie grać w R P G? Dlaczego warto? Po pierwsze, jest to fajne hobby, fajna rozrywka, możemy się przy tym super bawić.
Po drugie, naprawdę możemy przeżyć fascynujące przygody wyobrażone, czyli możemy tutaj zagłębić się i przeżyć emocje, których nie mamy możliwości przeżyć na co dzień.
Tak. Możemy też po prostu spędzić czas ze znajomymi, poznać nowe osoby, generalnie się posocjalizować.
Jeśli chodzi o socjalizację, to mamy coś takiego w psychologii jak umiejętności miękkie i R P G są ich świetnym treningiem.
Dokładnie. Dodatkowo mamy aspekt przeżywania emocji w kontrolowanym środowisku. Dodatkowo mamy otwarte środowisko, w którym jest miejsce dla każdego. Nieważne jacy jesteśmy, tutaj każdy znajdzie swoje miejsce, bez wykluczeń. No dobrze. I pierwsza sekcja techniczna. Gracze i ich bohaterowie.
Kiedy już wybraliśmy mistrza gry, reszta osób przy stole staje się graczami. I gracze potrzebują swojej postaci, swoich bohaterów, protagonistów naszej historii. Niezależnie od tego, czy to będą postacie ściśle dobre, czy może będą to postacie zbrodnicze w swojej naturze.
Tak, no i jak takiego bohatera stworzyć? Potrzebujemy jakiegoś konceptu. Może to być inspiracja z książki, jakiś stereotyp do przerobienia.
To zdecydowanie najłatwiejsza opcja na początek. Natomiast jak już będziemy mieć ten koncept, musimy to wdrożyć w ten świat. Zwykle bardzo dobrze pomaga nam w tym spisanie karty postaci, opis mechaniczny tej postaci, gdzie w wielu grach ten opis mechaniczny już osadza nam w świecie gry. Natomiast musimy o tym pamiętać, by aktywnie to zrobić, a jeśli nie pomaga nam w tym sam system.
Dokładnie. No ale dodatkowo możemy też wprowadzić jakąś historię, żeby właśnie ta postać była bardziej żywa w tym świecie. Możemy dodać jakieś pojedyncze rzeczy, bo też nie ma co pisać historii na kilka stron, na cztery. To może być na przykład jeden akapit na zasadzie tak stereotypowo jestem elfem, orkowie wymordowali moich rodziców, dorastałem w lesie z wilkami i teraz się chcę zemścić. To jest z wielu powodów słaba historia postaci, ale taka bardzo stereotypowa, bardzo prosta i dająca jakieś motywacje.
Tak naprawdę to bardzo mocno zależy też od e, świata, w którym gramy, od konwencji, w której gramy. O tym jeszcze chwilę później będzie. E, I tutaj, jeśli chodzi o tworzenie takiej historii postaci, to jest mm, mocno trzeba spytać najlepiej mistrza gry, czego on potrzebuje, czego on oczekuje, czy, żeby dobrze nas osadzić już w przyszłej historii.
Dokładnie. Skoro omówiliśmy już graczy, mamy też mistrza gry. I kim ten mistyczny mistrz gry jest?
To jest przede wszystkim jeden z graczy. I na to coraz bardziej kładzie się nacisk. Ten gracz, ten mistrz gry jest też graczem, który ma dobrze się bawić lub tak samo jak inni być odbiorcą tej sztuki, która się dzieje. Zależnie jakie są nasze konkretne cele.
Tak, mistrz gry ma pewne specyficzne role. Przede wszystkim kreuje świat dookoła bohaterów graczy, czyli jest takim trochę symulatorem, silnikiem gry, który zarządza światem.
W dużej mierze to mistrz gry właśnie prowadzi narrację. Jest głównym silnikiem narracji, który będzie najczęściej opisywał lokacje, najczęściej tworzył pewną historię. Bohaterowie gracze są bardzo jej konkretnym elementem poza jego kontrolą.
Tak. Mistrz gry jest także arbitrem. To on rozstrzyga konflikty między postaciami graczy, między postaciami graczy a bohaterami niezależnymi, albo między postaciami graczy a światem. I to on zazwyczaj pilnuje przestrzegania mechaniki.
On też będzie odgrywał wszystkich bohaterów niezależnych, czyli wszystkie inne istoty, które są w tym świecie, a nie, nie są postaciami graczy.
Tak, no i ponownie to, o czym wspominaliśmy na początku. Mistrz gry ma mieć fun z gry. On nie jest sługą wszystkich graczy, tylko jest jednym z nich.
Niezależnie jak ten fan definiujemy. Kolejna kwestia, odgrywanie postaci. To nie jest Biblia. To nasz styl. To jak to lubimy.
Tak, mamy różne opcje, ale generalnie chodzi o to, żeby jakoś wczuć się w tą postać, zanurzyć się w niej, może myśleć tak jak ona, robić rzeczy tak jak ona, podejmować decyzje tak jak zrobiłaby to postać, a niekoniecznie my.
Często nazywamy to zjawisko immersją i warto zapamiętać to słowo, bo będzie jeszcze o nim dużo.
Jedną z rzeczy, które mogą pomóc nam wczuć się w postać, jest narracja pierwszoosobowa. Mam tutaj fragment Dziadów, gdzie Konrad mówi: nazywam się Milion, bo za miliony kocham i cierpię katusze. Patrzę na ojczyznę biedną, jak syn na ojca wplecionego w koło. Czuję całego cierpienia narodu. A nie takie, że on, no to on mówi, że się nazywa Milion i, i teraz będzie tłumaczył, że to dlatego, że za miliony i kocha i że cierpi katusze i w ogóle. Bo jak mówimy to z pierwszej osoby, to od razu jesteśmy bardziej tą postacią. Nie tylko opisujemy, co ona robi, ale też stajemy się nią na tą chwilę.
Tutaj Eli oczywiście to przejaskrawił, natomiast cała idea jest e, słuszna mimo tego.
Kolejna sekcja to oczekiwania i bezpieczeństwo. Tutaj powiemy sobie na, najpierw, jakie w ogóle są trochę style gry, jakie są elementy rozgrywki, typy graczy, żeby troszeczkę wiedzieć, czego my w ogóle możemy oczekiwać.
Więc dwie proste taksonomie na początku, których warto wiedzieć. Przede wszystkim tak zwany G M S I, gdzie rozróżniamy gamizm, czyli nastawienie na rozrywkę, wyzwania, chęć wygrania.
Immersję, czyli zanurzenie się w postaci i w świecie, często też skupienie się na emocjach.
Narratywizm, czyli skupianie się na narracji, ale też często na fabule, czyli o tym, jaką historię opowiadamy i jak ją opowiadamy.
Tak. I symulacjonizm, czyli realistyczne oddanie świata przedstawionego.
Drugim ważnym podziałem, o którym chcemy powiedzieć, często podkreślany w rozdziale dla mistrza gry, jest podział typów graczy. Istnieją różne wyodrębnienia tych typów, natomiast my skupimy się na pięciu typach graczy.
Tak, po pierwsze aktor, czyli ktoś, kto właśnie lubi samo to odgrywanie, być może przeżywanie emocji postaci, lubi po prostu być w świecie i być swoją postacią.
Ta osoba często nawet nie potrzebuje fabuły. Ona jest w stanie przez cztery godziny pić herbatę w postaci.
Dokładnie.
Druga opcja to będzie reżyser, czyli człowiek, który planuje, jak ma działać jego postać, który nie zastanawia się, jak ta postać by zadziałała, albo lepiej, co by było dobre, żeby osiągnąć lepszy dramat.
Dokładnie. To jest ktoś, kto skupia się na fabule i na stworzeniu najciekawszej historii. Dalej mamy optymalizatora, czyli kogoś, kogo bawi mechanika i tworzenie postaci, która będzie jak najlepiej działać w ramach systemu, w którym gramy.
I jak najlepiej spełniać taką funkcję. Taki człowiek to często niedoceniany skarb. Tylko trzeba go umieć użyć. Trzeba umieć sprawić, by ten człowiek był bardziej pomocny niż nudzący.
Tak. Kolejnym typem gracza jest eksplorator. Ktoś, kto lubi odkrywać świat, lubi rozwiązywać tajemnice, dowiadywać się nowych rzeczy.
To jest trochę człowiek, który dotknie wszystkiego. Jeśli dacie mu możliwość posadzenia kwiatów i hodowania kwiatów, to on zacznie się bawić w hodowanie kwiatów. Jeśli dacie mu zagadkę logiczną, to on będzie zaczynał rozwiązywać zagadkę logiczną. Jeśli dacie mu potwora, który można przebadać, to on zacznie robić jego sekcję. To jest człowiek, który chce poznać świat, ale często też chce poznać granice, granice tego, jak bardzo mogę się wgłębić w różne rzeczy.
No i ostatni z typów graczy, które tutaj wyróżnimy, czyli obserwator. To jest ktoś, kto może nie bierze aż tak aktywnego udziału w sesji, ale nadal się dobrze bawi. I to też nie jest złe. Bardzo wielu z nas zaczynało właśnie jako tacy obserwatorzy, jeszcze nie do końca wiedząc, z czym te R P G się je i dlaczego bycie obserwatorem jest fajne. Możemy poznać R P G od kuchni, szczególnie jeśli gramy z grupą już bardziej doświadczonych osób, niekoniecznie czując takie obciążenie, taką presję, że to my musimy być tutaj osią fabuły, głównym bohaterem. Okej, to teraz kilka słów o sesji zero i bezpieczeństwie.
Sesja zero to bardzo duży temat, o którym można na pewno naprawdę dużo powiedzieć, ale skracając, to jest taka rozmowa przed jeszcze zaczęciem sesji, zwykle jeszcze przed stworzeniem postaci, w której staramy się poznać swoje oczekiwania e, wzajemnie i w których staramy się dostosować je do realiów, które nas czekają. Kampania R P G-owa, bo to przed kampanią R P G-ową taka sesja zero są, a nie przed pojedynczymi e, sesjami gdzieś na konwentach. Charakteryzują się tym, że jest to bardzo duża inwestycja czasowa, a jak pewnie się dowiecie, jest to duża inwestycja emocjonalna. W związku z czym to opisanie i to dostosowanie naszych oczekiwań jest bardzo dobrym, bardzo ważnym aspektem dla po prostu naszej higieny emocjonalnej.
Tak, podczas sesji zero możemy właśnie powiedzieć, czego chcemy, co ma się pojawić na, na sesji, co chcielibyśmy przeżyć, jaką przygodę chcielibyśmy zagrać, jaką historię opowiedzieć.
Ważną kwestią jest coś, co nazywa się bezpieczeństwem na sesji. Jest to tak zwany B H S, bezpieczeństwo i higiena sesji. Generalnie chodzi o to, żebyśmy nie zrujnowali sobie swojego stanu emocjonalnego przez to, że przeżywamy sztukę. Film możemy w każdej chwili sobie zapauzować i zastanowić się nad nim, natomiast w kampanii podczas sesji R P G my przeżywamy to z wieloma osobami i tworzymy to na bieżąco z wieloma osobami z bardzo mocnym zaangażowaniem emocjonalnym. W związku z czym powstało wiele technik bezpieczeństwa i o nich za chwilę powiem, natomiast to są techniki najpopularniejsze, niekoniecznie najlepsze, ale to jest bardzo długa dyskusja.
Tak, to jest temat kontrowersyjny, można powiedzieć, w środowisku R P G-owym, ale warto przynajmniej wspomnieć o różnych systemach bezpieczeństwa, które najczęściej się pojawiają. Przede wszystkim triggery.
Czyli każdy gracz, w tym mistrz gry, wypisuje, czego po prostu na sesji nie chce, co ma się nie pojawiać. To może być na przykład zrobione tak, że tego nie chcę w ogóle, tego nie chcę wokół mojej postaci, czyli na przykład, że nie chcę brutalności przy mojej postaci, ale nie przeszkadza mi, jeżeli ona jest gdzieś w świecie. To może być na zasadzie lines and veils, czyli te rzeczy mogą być powiedziane wprost, te mogą być za zasłoną, czyli one dzieją się gdzieś w tle, ale ich nie opisujemy, albo mogą być zupełnie wycięte ze świata, bo o tym w ogóle nie chcemy rozmawiać. Kolejny system to Green, Yellow, Red. Mamy trzy kolory. Green, kolor zielony. Pierwszy z kolorów. On zachęca nas do wzmocnienia sceny. Możemy powiedzieć na przykład green, kłóć się ze mną mocniej, wyzywaj mnie, cokolwiek. I jeżeli wszyscy przy stole są z tym ok, to wszyscy mówią green. Jeżeli wszyscy potwierdzą, możemy wzmocnić tą scenę. Yellow. No to jest takie, zbliżasz się do moich granic. Troszeczkę wyhamuj, a najlepiej cofnij się o krok do tyłu. To nam pomaga bez przerywania sesji, bez przerywania sceny, dynamicznie złagodzić sytuację, tak żebyśmy wszyscy czuli się komfortowo. No i do tego red. Red mówi nam, że już przekroczyliśmy granicę, a raczej, że to nasze granice już zostały przekroczone. I zazwyczaj przy redzie po prostu cofamy scenę, anulujemy ją, odchodzimy na chwilę od stołu, rozmawiamy, jak chcemy wrócić do sesji, jak to pominąć, gdzie możemy pójść z sesją dalej. No i ostatni system, czyli karta X, troszeczkę podobna do Reda. Na zasadzie mamy właśnie kartę z X-em albo jakiś przedmiot na stole, który łapiemy, kiedy chcemy po prostu anulować scenę i tej sceny nigdy nie było.
Najlepiej powiedzieć dokładnie, o co nam chodzi, stosując te wszystkie rodzaje. Triggery też fajnie jest dostosować do konwencji. Fajnie jest też nie tylko wykluczyć rzeczy, które będą dla nas problematyczne, ale rzeczy, które nie pasują do konwencji, żeby ją dokładnie ustalić. Natomiast jak już e, zagramy sesję, po tej całej sesji zero, ważne jest to i to jest dobry zwyczaj, żeby o niej porozmawiać. O sesji, która się odbyła. Czyli powiedzieć, co nam się podobało, co nam się nie podobało. E, powiedzieć, e, czego nam brakowało może. Powiedzieć, że było fajnie. Ogólnie najlepszym rytuałem na świecie jest powiedzieć po sesji: dziękuję za sesję.
Tak, to jest taka drobnostka, która naprawdę może nam pomóc. No i to też jest czas na takie zaopiekowanie się wzajemnie swoimi emocjami, porozmawianie, wyjście z postaci, bo to też jest ważna rzecz. Na pewno zrobimy tutaj jeszcze oddzielny materiał o, o bleedach i tym, jakie zagrożenia one ze sobą niosą. Ale generalnie, jeżeli gramy razem, troszczmy się o siebie. Jeśli widzimy, że ktoś czuje się nie okej, albo sami czujemy się w jakiś sposób źle, to powiedzmy o tym, porozmawiajmy. Rozmowa generalnie pozwala rozładować napięcie, omówić emocje, które się w nas pojawiły podczas sesji i wyjść z sesji zadowolonym.
Ostatnim tematem, jaki podejmiemy, jest to, w jaki sposób możemy wybrać system. W jaki sposób mamy, nie grając nigdy w R P G, zastanowić się nad tym, a jaki R P G będzie mi się podobał.
Tak, i żeby zdecydować się na jakiś świat, jakiś system, musimy w ogóle wiedzieć, czym ten system jest.
System generalnie to jest pewien związek mechaniki, czyli sposobu rozstrzygania konfliktu i budowania narracji, który wymusza właśnie ten system, nasz podręcznik R P G z jednej strony, a z drugiej strony często też system, tutaj już nie obowiązkowo, narzuca pewien świat przedstawiony, czy też świat wyobrażony, w którym gramy.
Tak, warto najpierw zadać sobie pytanie, co ja właściwie lubię. To generalnie polecamy. Przede wszystkim możemy pomyśleć sobie, jakie są nasze ulubione serie, czy to książek, czy seriali, komiksów, filmów, gier, jakie uniwersy nas w ogóle interesują, jakie przygody chcielibyśmy przeżyć.
Jednak pamiętaj, to jest inne medium. Inne medium niż książki czy film. Tak samo jak wielu ludzie, którzy lubią czytać literaturę fantastyczną, bardzo nie lubią oglądać filmów fantasy, ponieważ psuje to ich wyobrażenia. Tak samo nie wszystko, co wam się nie podoba w książkach, nie wszystko, co wam się nie podoba w filmach, czy grach nawet komputerowych, nie będzie się wam również podobało w R P G-ach. Na przykład dużo ludzi uważa, że ciężko znaleźć dobrą książkę Urban Fantasy, ale za to uwielbiają grać w R P G Urban Fantasy. To samo tyczy się też takich y, rzeczy, które mają w nazwie punk, na przykład steampunk czy cyberpunk. To są świetne, świetne światy R P G-owe się na to tworzy, a ciężej jest nam napisać powieść, więc też można dużo natknąć się na niższej jakości opowieści i trzeba bardzo dużo je przeszukiwać.
Tak, nie będziemy już tutaj zagłębiać się za bardzo w konkretne systemy czy światy R P G-owe. Jest tego naprawdę masa i na pewno znajdziecie coś dla siebie.
Natomiast na pewno wspomnimy o nich niedługo i warto oczekiwać na to.
No i ostatnia rzecz, skąd wziąć do tego ludzi? Mamy na przykład grupy na Facebooku, typu Panie i Panowie zagrajmy w R P G, R P G Online albo różne grupy regionalne, gdzie możemy po prostu szukać ludzi blisko nas.
Najlepiej wpisać w Facebooka R P G i nazwa miasta. Jeśli to jest duża grupa, warto, bardzo polecam przeczytać jej regulamin, bo można przez przypadek go złamać. To duże społeczności, które są, muszą być po prostu ściśle zarządzane.
Tak, mamy także serwer Discord, na przykład my jesteśmy w kole Fantastyki i Gier U W i mamy swojego Discorda, na którym jest sporo osób i mamy specjalny kanał przeznaczony do szukania graczy i mistrzów gry.
Nie tylko dla ludzi z Warszawy, jakby wskazała nazwa uniwersytetu, ponieważ no, duża część z nas gra online.
Dokładnie. Kolejna rzecz to konwenty. Tam bardzo łatwo zagrać swoją pierwszą sesję. Bardzo wiele sesji jest na przykład oznaczonych jako sesje dla początkujących albo przyjazne początkującym.
To świetne miejsce, żeby pograć system. Ja sam staram się nigdy nie prowadzić systemów, w których nigdy nie grałem i często systemy ogrywam sobie właśnie na konwentach.
Tak, no i kolejna rzecz to po prostu znajomi. Może macie już znajomych, którzy grają w R P G, a może macie takich, którzy chcieliby tego spróbować i po prostu stworzycie drużynę osób początkujących, ale i tak będziecie się świetnie bawić.
Chociaż z własnego doświadczenia wygłoszę opinię, że jeśli poznamy kogoś przez R P G, a poznamy kogoś prywatnie najpierw, to zupełnie różnie się nam gra z nimi, z tymi osobami w R P G.
Tak, to prawda, ale też można dać temu szansę. Mamy nadzieję, że ten materiał przybliżył Wam nieco, czym R P G są i jak zacząć w nie grać.
Więc zapraszamy do subskrybowania i oglądania kolejnych filmów, które mogą mieć już wydźwięk bardziej szczegółowy i często bardziej naukowy.
Dokładnie tak. Do zobaczenia.